Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom.
W Zglechowie.
Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel.
W Zglechowie.
Ten punkt na ziemi wyznaczyli razem. Było ich tylu, że nie zliczył chyba nikt. Niech stanie wieża, piramida marzeń. Pomyślał ktoś, a potem ciszę przeciął krzyk.
Wybudujemy wieżę, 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 wieżę.
Choć różne słowa, różny kolor skór, byle się tylko znaleźć
poza ziemskiej
sferze,
gdzie szczyty gór, gdzie pośród chmur można się z Bogiem samym oko w oko zmierzyć.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed day, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They're really saying, "I love you." I hear babies cry. I watch them grow. They'll learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah.
Mruga Filip do Szymona, głośno się śmieje w wózku Jacek, że w tym roku ze szkołą spokój, na nic mają żmudne prace. Kuba wciąż się zastanawia, czy się mogą zdarzyć cuda, bo bez cudu, myśli Bartek, przecież nie może się udać. Karol wozi swoją mamę, woją, tulą się rodzice.
I powstała piękna szkoła. By rozsławić okolice. Kamil wałkiem zdobi ściany. Michał chodzi po drabinie. Wszystko idzie w takim tempie, że i szkoła już nie ominie. Patryk, Mariusz, Karina niecierpliwie też czekają. Jeszcze Listwi, jeszcze Kostka. Z sanepidu też paść mają. Stępień już zaciera ręce, a ja dziś głośno powiem. Warto było się pomęczyć, żeby być w Nowym Zglechowie. Dla tych, którzy pomagali, do oklasków rwą się ręce. Kiedy fajny cel przed tobą, to od razu możesz więcej! Koniec.